Bahrajn, Manama, Tor Sakhir. To pierwsza w tym sezonie eliminacja, która będzie dosyć wygodna dla europejskich kibiców, bo wyścig rozpocznie się o godzinie 14. Rozpoczynamy okrążenie od długiej, prostej startowej, a towarzyszy jej również długa aleja serwisowa. Między 150 a 100 metrem dohamowanie, redukcja do jedynki, chociaż niekoniecznie, ale jeżeli chce się dobrze przejechać zakręt numer 2 tutaj, to trzeba się poświęcić. Dalej ważne jest wyjście i dobra prędkość na mecie sektoru pierwszego, który poprzedzony jest zakrętem numer 4, przed którym też trzeba zwolnić i zbić biegi do dwójki. Następnie sekwencja szybkich łuków, przy którym trzeba lekko popuścić, ale zaraz za zakrętem numer 6 można dodawać gazu i potem znów mocne dohamowanie, redukcja do jedynki i prawie pełny nawrót oznaczony numerem 8. Dalej dwa bardzo trudne zakręty, dziewiątka i dziesiątka. Dziewiątka przydałoby się zwolnić, bo blokują się i tak lewe koła, a dziesiątkę trzeba przejechać dosyć wolno. Za dziesiątką jest pierwsza strefa DRS, a potem znów trzeba trochę zwolnić i mamy dwa łuki pod górę, ale jeżeli dobrze się je przejedzie, to można w zasadzie bez odjęcia. To już jest jedenastka i dwunastka. Przed trzynastką znów redukujemy do czwórki i ewentualnie trójki, ale ważne jest dobre wyjście z tego zakrętu, bo jest to długa prosta, urozmaicona troszeczkę wzniesieniami i upadkami. Na koniec mamy dwa zakręty, 14 i 15 i wyjście, i tu rozpoczyna się również druga strefa DRS. Nawierzchnia jest bardzo szorstka, a to w połączeniu z szybkimi zakrętami powoduje bardzo duże zużycie opon i mnóstwo kawałków gum na poboczu.